Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now.
Suka blena chuj job twoją mać, paszą wąt хорошо. Ну погоди, zajec. Na głowę dostał. <laughs> Jebnąć ci bańkę chcesz dostać? Nie zrobię tego, co.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad 'cause I'm brown.
<laughs> Ty, bomba nie ma baterii, kurwa, bo nie ma nic na... Zobacz. Max, kurwa, ci pokażę.
Dobra.
Patrz, zobacz. Zobacz, nie ma baterii, kurwa. Widzisz? Chuj!
Nie, u mnie ma.
Daj no mi, pokaż.
Kurwa i samo przede mną ale wstyd.
No, no kurwa nie ma. Weź zobacz jeszcze raz.
No ma baterię.
Co ty pierdolisz, kurwa? Daj, podaj no ją. Daj no ją.
Na lewo jest.
Tunele skrócił.
Ej, Luka, zobacz.
Na lewo jest.
Nie, Nitro.
Jeden dolny tunel przebiegł.
Nitro, zobacz, czy ma baterię, bomba. Nie ma numerków, nie?
Nie ma.
No, to nie ma, Max, ty kłamco, kurwa.
Pokaż, pokaż to jeszcze raz.
Lecę.
Ej, plecy mieliśmy!
Kurwa downy.
Ej!
Jacy wy pojebani jesteście.
A kiedyś z kuzynem jechałem ciągnikiem. Mieliśmy do wuja, właśnie on tam mucił. I kuzynowi się srać zachciało. To tam jak w Zetorze takim masz taki lufcik z tyłu. Takie okienko. To kurwa jak nasrał na hak, to nie wierzyłem. No, ja to rozumiem czasami, jak mnie nymfa nakarmi, to zrobię 4 kilo gówna, nie? Ale on to chyba zrobił z 16, no. Co kurwa? Kompost, normalnie kompost. O kurwa!
Okej. Wiele lepiej. W każdej pozycji coś patrzy.
Tak kurwa! Z flashem na pysku! No! No! If you kick me, your mother suck my dick in this night, kurwo! Turkish kid, fat kid, kebab eat, kurwa!
How your mom son?
Yeah, delicious kebab. My father have bar, kebab bar. Ja, koś, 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 kosa, koś. Raz, raz, raz. Heil Hitler, Heil Hitler, gut. Ja, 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 wohl, wohl. Schneller, schneller, schneller.
Öldüm kanka.
Achtung, Achtung. Ja, gut, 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 gut. Ja, richtig gut, gut. Kanza, Kanza, Hassan, Hassan, Hassan. Aj, aj, aj. Hitler kaputt, Hitler kaputt.